Znajdujemy się w zabytkowym parku w Galewicach. W parku, w którym do tej pory było przedszkole, pozostał teraz budynek, który także chcemy zagospodarować, ale także chcemy właśnie zagospodarować ten przepiękny park, który ma ponad 4 hektary. Dzisiaj ukazało się zapytanie ofertowe właśnie na przygotowanie koncepcji zagospodarowania tutaj przestrzeni. Chcemy zrobić bazy edukacyjne, poprawić alejki, poprawić oświetlenie. Chcemy także tutaj bardziej pokazać właśnie przyrodę, która się w tym parku znajduje. Także będą wchodziły w skład tego nowe nasadzenia, usunięcie też niektórych drzew, także mamy nadzieję, że park już niedługo będzie jeszcze bardziej błyszczał i jeszcze lepszą będzie wizytówką Galewic.
Mieszkańcy często słyszą o różnych projektach, potem od ich zapowiedzi do realizacji upływa dość długa droga, bo to koncepcja, potem projekt, ewentualnie jakieś pozyskanie środków, więc kiedy byście Państwo, no jeżeli wszystko uda się pozyskać, uzyskać zgody, pozwolenia, projekty, kiedy byście chcieli do tego przystąpić?
Tak, tutaj należy zwrócić uwagę na to właśnie też, że jest to park zabytkowy, czyli wszelkie uzgodnienia z konserwatorem zabytków. To jak wiemy trwa długo, ponieważ te uzgodnienia muszą iść do Sieradza i do Łodzi. I tak naprawdę nie jesteśmy w stanie dokładnie właśnie powiedzieć dat, kiedy nam się uda tą koncepcję uzgodnić i później tak naprawdę projekt też uzgodnić z konserwatorem, żeby móc zacząć realizację. Są teraz nabory, gdzie można takie wnioski składać właśnie o przywrócenie parków, o utworzenie baz edukacyjnych. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku uda się jak gdyby na taki nabór złożyć wniosek i niebawem środki uzyskać i przywrócić park do świetności.
Czy tutaj w centrum zainteresowania ma być fontanna, bo wiele miejsc, centrów, miast oczywiście taką fontannę posiada?
Jest w koncepcji też zawarta możliwość stworzenia fontanny. Tutaj w stawku, który znajduje się w parku. Chcemy ten stawek wyczyścić, chcemy ten stawek poświetlić, żeby park nie tylko był przyjemny właśnie za dnia, ale także bardzo właśnie przyjemny wieczorami i w nocy, żeby był też takim miejscem, gdzie można się spotkać, pospacerować w romantycznej i miłej atmosferze.